Witaj. Jeśli czujesz zmęczenie, ociężałość lub po prostu brakuje Ci sił, to trafiłeś w dobre miejsce. Praca z oddechem to jest najprostszy, a jednocześnie najskuteczniejszy sposób na to, żeby wpłynąć na nasz stan fizyczny i psychiczny. Praktyka oddechowa, przez którą dzisiaj wspólnie przejdziemy, ma na celu zwiększenie poziomu energii życiowej w ciele oraz, kiedy praktykujemy regularnie, możemy zwiększyć odporność naszego organizmu. Jest to połączenie pranayamy o nazwie Bhastrika, Tamo Breathing oraz Kumbhaki, czyli zatrzymania oddechu. Ten rodzaj pracy z oddechem jest dość intensywny, dlatego jeśli masz skłonności do epilepsji, nadciśnienia lub jesteś kobietą w ciąży, ewentualnie w trakcie menstruacji, polecam wybrać coś łagodniejszego. Natomiast jeśli w trakcie praktyki poczujesz delikatne zawroty głowy lub mrowienie w stopach, nie przejmuj się. Jest to częścią tego doświadczenia. Zanim przejdziemy do części praktycznej, powiem pokrótce, co będziemy robić. Całość wspólnej praktyki będzie podzielona na trzy części. Pierwsza z nich, czyli trzydzieści głębokich oddechów przez usta. Druga część to zatrzymanie oddechu na wydechu i zostaniemy tam przez około minutę lub dwie. Natomiast trzecia część to zatrzymanie oddechu na wdechu przez około piętnaście sekund. Wspólnie przejdziemy przez trzy rundy, natomiast jeśli poczujesz, że chcesz jeszcze więcej, możesz zrobić cztery lub pięć we własnym zakresie. Także przejdźmy już teraz powoli do części praktycznej. Zajmij wygodną pozycję. Możesz usiąść ze skrzyżowanymi nogami, ewentualnie położyć się, jeśli czujesz, że tak będzie Ci wygodniej. Jeśli w trakcie poczujesz, że też chcesz zmienić pozycję, jak najbardziej jest to wskazane. Możesz zamknąć oczy, żeby pokierować uwagę bardziej do środka. I na ten moment po prostu pokieruj uwagę na swój oddech. Taki, jaki on jest, naturalny, niewymuszony.
Zauważ, jak każdy wdech wnika do Twojego ciała przez nos, rozszerza klatkę piersiową, żebra, trafia do dolnego brzucha, wypełniając lędźwia. I z wydechem wypuszczasz całe powietrze. I kontynuuj tak we własnym tempie, we własnym rytmie. Za każdym razem postaraj się zwrócić uwagę, żeby oddech wypełniał nie tylko Twoją klatkę piersiową, ale również żebra, brzuch i plecy. I z kolejnym wydechem pozwól sobie całkowicie opróżnić płuca. Zostań na wydechu. I rozpoczniemy teraz pierwszą rundę pranayamy. Będziemy oddychać przez usta, nabierając głęboki wdech do dolnego brzucha i pełny wydech. Zacznijmy wspólnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Kontynuuj wdech.
Jeszcze dziesięć. I ostatni wdech. I z wydechem wypuść całe powietrze. Opróżnij płuca, opróżnij brzuch. I zatrzymamy się tutaj teraz na trzydzieści sekund na wydechu. Pozwól, żeby wszystkie odczucia w ciele docierały do Ciebie. Ostatnie trzy, dwa, jeden. I weź głęboki wdech. Zatrzymaj. I wydech, wypuść. Powróć do normalnego rytmu oddechowego. Pozwól sobie być z tym, co do Ciebie przychodzi. I powoli, za moment rozpoczniemy sobie drugą rundę. Przygotuj się, popraw pozycję, jeśli tego potrzebujesz. I przejdziemy do drugiej rundy. Głębokie oddechy przez usta. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, Wydech, wdech, wydech, wdech. Kontynuuj. Przyspieszymy odrobinę wdech. Ostatnie dwa, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. I z kolejnym wydechem wypuść całkowicie powietrze z płuc. I zatrzymamy się tutaj na całą minutę. Także pozwól sobie rozluźnić szczęki, rozluźnić brzuch. Połowa czasu za nami.
Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I weź głęboki wdech i przytrzymaj na wdechu przez piętnaście sekund. I wydech, puść całkowicie. Rozluźnij, wróć do normalnego oddechu. Pozwól, żeby Twoja uwaga została pokierowana do wewnątrz. Być może chcesz pozostać z zamkniętymi oczami. I powoli za moment przejdziemy sobie do trzeciej rundy, ostatniej, która będzie polegała na tym samym, tylko zatrzymanie na wydechu będzie jeszcze dłuższe. Także popraw pozycję i przejdźmy do praktyki. Zacznij wdech przez usta, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech.
I ostatni wdech, wydech. Wypuść całkowicie powietrze i zostań. Tym razem zatrzymamy oddech na pełne dwie minuty. Także obserwuj wszystkie odczucia w ciele. Jeśli poczujesz, że chcesz wyjść i nabrać wdech odrobinę wcześniej, oczywiście słuchaj swojego ciała, jednak zachęcam Cię do tego, żeby spróbować wytrwać do końca. Minuta czasu za nami. Jeszcze trzydzieści sekund. Ostatnie dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wypełnij powietrzem płuca. Głęboki wdech, zatrzymaj na wdechu.
I wydech puść. I powróć do swojego naturalnego rytmu oddechu. Zwróć uwagę na to, gdzie teraz jesteś, gdzie są Twoje myśli, gdzie jest Twoje ciało. Zauważ, czy, czy coś się zmieniło. Zauważ, czy czujesz gdzieś ciepło rozpływające się w całym ciele. Pozostaniemy jeszcze przez kolejnych kilka minut we wspólnej medytacji, obserwując wszystkie doznania w ciele, wszystkie myśli, które do nas przychodzą. Pozwalamy im po prostu płynąć. Powoli możesz zacząć wracać świadomością już w pełni do swojego ciała, poruszać kończynami, palcami u dłoni, palcami u stóp. Zauważ zmianę, jaka się w tobie pojawiła. Zauważ, gdzie czujesz przypływ energii. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, możesz powoli otworzyć oczy, jeśli masz zamknięte. Rozejrzeć się wokół siebie. Hmm.
I poczuj, jak to jest być znowu obecnym w swoim ciele, znowu czuć, znowu mieć energię do dalszego działania. Także z mojej strony na dzisiaj to wszystko i życzę Wam bardzo energetycznego dnia.